Siemano, witam na kolejnym otwieraniu Mega Evolution, aż nie dostaniemy złotego Lucario. Dzisiaj mamy taką paczuszkę z Lucario. Ale otwieramy i zobaczmy, mamy tutaj Venusaura. Okej. No, zobaczmy. Co tutaj będzie. Proszę bardzo. Jak zwykle energia. Lecimy. Psychic Energy, good sign, okej. Sizzlipede, Sandslash, Exeggcute, Gimmighoul, Latios, ej, ładny, pierwszy raz chyba dostałem. Repel, też pierwszy raz chyba dostałem, Ninjask, Lined Surges Bargain, Reversik, Mystery Garden Reversik. Dobra, dobra, czuję, coś tu czuję, coś tu czuję? Oj, Clawitzer. No, well, do następnego. <laughs> Energy, good sign, good sign.